Mindfulness i medytacja. Jak zredukować stres i zwiększyć kreatywność. Rozdział cztery. Stres a mindfulness. cztery i jedna dziesiąta Co to jest stres? Zagadnienia. cztery kropka jeden kropka jeden Definicja stresu. cztery kropka jeden kropka dwa Mechanizm stresu, reakcja walcz lub uciekaj. cztery kropka jeden kropka trzy Rodzaje stresu. cztery kropka jeden kropka cztery Wpływ stresu na zdrowie. cztery kropka jeden kropka pięć Strategie zarządzania stresem. cztery kropka jeden kropka sześć Mindfulness a stres. Stres jest naturalną reakcją organizmu na wyzwania, zagrożenia lub zmiany, które wymagają adaptacji. Jest to mechanizm obronny, który mobilizuje nasze zasoby fizyczne i psychiczne do radzenia sobie z trudnymi sytuacjami. W ewolucyjnym kontekście stres pełnił funkcję ochronną, pomagając naszym przodkom przetrwać w niebezpiecznych warunkach, uruchamiając reakcje typu walcz lub uciekaj. Jednak w dzisiejszych czasach stres jest często wynikiem codziennych presji, takich jak praca, problemy rodzinne, finansowe czy zdrowotne. Stres to reakcja organizmu na bodziec, zwany stresorem, który zakłóca równowagę, homeostazę i wymaga od ciała i umysłu adaptacji. Stresorem może być cokolwiek, co postrzegamy jako wyzwanie lub zagrożenie, zarówno fizyczne, na przykład zimno, hałas, jak i psychiczne, na przykład presja w pracy, konflikty interpersonalne. Stresy, każda sytuacja, wydarzenie lub bodziec, który powoduje stres. Reakcja na stres, fizjologiczne i emocjonalne odpowiedzi organizmu na stresy, w tym zmiany w pracy układu nerwowego, hormonalnego i odpornościowego. Stres może mieć zarówno pozytywne, jak i negatywne skutki. Krótkotrwały stres, eustres, może motywować nas do działania i poprawiać wydajność. Długotrwały, chroniczny stres, dystres, może natomiast prowadzić do negatywnych skutków dla zdrowia fizycznego i psychicznego. Kiedy organizm wykrywa zagrożenie, uruchamia reakcję walcz lub uciekaj, A N. Fight or flight response, która jest odpowiedzią autonomicznego układu nerwowego, szczególnie układu współczulnego. W ramach tej reakcji organizm mobilizuje zasoby do radzenia sobie z sytuacją stresową. Obejmuje to szereg zmian fizjologicznych. Przyspieszone tętno i oddech, serce zaczyna bić szybciej, aby dostarczyć więcej tlenu do mięśni. Oddychanie staje się głębsze, co pozwala na lepsze dotlenienie organizmu. Wzrost ciśnienia krwi, wyższe ciśnienie umożliwia szybszy przepływ krwi, co pomaga dostarczyć składniki odżywcze tam, gdzie są potrzebne. Wydzielanie hormonów stresu, hormony takie jak adrenalina i kortyzol są wydzielane, aby zwiększyć gotowość do działania, podnosząc poziom energii i poprawiając refleksy. Przekierowanie krwi, organizm przekierowuje krew z układów, które nie są bezpośrednio potrzebne do przetrwania, na przykład trawienny, do mięśni i mózgu. Wszystkie te reakcje mają na celu przygotowanie ciała do szybkiej reakcji na zagrożenie. Problem pojawia się, gdy stres staje się chroniczny, organizm pozostaje w stanie podwyższonego napięcia przez dłuższy czas, co prowadzi do przeciążenia układu nerwowego i negatywnych skutków zdrowotnych.
Stres można podzielić na kilka kategorii w zależności od jego długości trwania i wpływu na organizm. Eustres jest to pozytywny stres, który motywuje nas do działania, poprawia naszą wydajność i koncentrację. Może to być na przykład stres związany z nowym wyzwaniem w pracy lub przygotowaniem do ważnego wystąpienia. Eustres jest krótkotrwały i zazwyczaj ma pozytywne skutki. Dystres to negatywny stres, który powoduje przeciążenie i ma szkodliwy wpływ na zdrowie. Przewlekły stres, wynikający z trudnych sytuacji życiowych, takich jak problemy finansowe, konflikty w pracy czy długotrwała presja, może prowadzić do problemów zdrowotnych. Stres ostry, krótkotrwała reakcja na nagłe wydarzenie lub sytuację stresową. Przykłady obejmują stres przed egzaminem, wystąpieniem publicznym czy wypadkiem. Ostry stres zwykle ustępuje po zakończeniu stresora. Stres przewlekły to długotrwały, ciągły stres, który wynika z długotrwałych problemów lub trudnych warunków życiowych, takich jak brak stabilności finansowej, zła sytuacja zawodowa czy napięte relacje osobiste. Przewlekły stres może prowadzić do wypalenia zawodowego, depresji, chorób serca i innych problemów zdrowotnych. Przewlekły stres może mieć negatywne skutki dla zdrowia fizycznego i psychicznego, jeśli nie jest odpowiednio zarządzany. Oto kilka głównych obszarów, w których stres wpływa na organizm. Układ krążenia, podwyższony poziom kortyzolu i adrenaliny powoduje wzrost ciśnienia krwi i tętna. Przewlekłe narażenie na stres zwiększa ryzyko chorób serca, nadciśnienia i zawałów serca. Układ odpornościowy, przewlekły stres osłabia układ odpornościowy, co zwiększa podatność na infekcje i choroby. Badania wykazują, że osoby doświadczające długotrwałego stresu częściej chorują na przeziębienia, infekcje wirusowe oraz mają trudności z gojeniem się ran. Zdrowie psychiczne. Stres jest jednym z głównych czynników ryzyka dla rozwoju zaburzeń lękowych, depresji, a także problemów ze snem, takich jak bezsenność. Stres emocjonalny prowadzi do wypalenia zawodowego, zmęczenia psychicznego i problemów z koncentracją. Układ pokarmowy. Reakcje stresowe mogą prowadzić do problemów trawiennych, takich jak wrzody żołądka, zespół jelita drażliwego, zgaga czy biegunki. Pod wpływem stresu organizm zmniejsza produkcję enzymów trawiennych, co prowadzi do zaburzeń wchłaniania składników odżywczych. Istnieje wiele metod zarządzania stresem, które pomagają minimalizować jego negatywny wpływ na zdrowie i samopoczucie. Mindfulness i medytacja. Praktyki mindfulness, uważności, uczą nas, jak być bardziej świadomym naszych reakcji na stres i jak je kontrolować. Regularna medytacja pomaga w redukcji poziomu kortyzolu, zwiększa zdolność do radzenia sobie z trudnymi sytuacjami oraz poprawia koncentrację. Ćwiczenia fizyczne. Regularna aktywność fizyczna, taka jak bieganie, joga, pływanie czy spacerowanie, pomaga w obniżeniu poziomu stresu. Wysiłek fizyczny powoduje wydzielanie endorfin, hormonów poprawiających nastrój i łagodzi napięcia w organizmie. Techniki oddechowe, głębokie oddychanie i techniki relaksacyjne, takie jak oddychanie przeponowe, pomagają w natychmiastowym zredukowaniu reakcji stresowych poprzez uspokojenie układu nerwowego. Wsparcie społeczne, rozmowy z bliskimi, przyjaciółmi lub terapeutą mogą pomóc w radzeniu sobie z trudnymi sytuacjami. Dobre relacje społeczne zmniejszają poziom stresu i poprawiają ogólne samopoczucie. Zarządzanie czasem, ustalanie priorytetów, organizacja zadań i unikanie przeciążenia obowiązkami może zmniejszyć poziom stresu w codziennym życiu. Techniki takie jak planowanie, delegowanie zadań i stawianie realistycznych celów są kluczowe w skutecznym zarządzaniu stresem.
Jednym z najskuteczniejszych sposobów radzenia sobie ze stresem jest wprowadzenie mindfulness do codziennego życia. Praktyka uważności uczy nas, jak obserwować swoje emocje i myśli bez oceniania, co pomaga w zmniejszeniu reakcji stresowych. Mindfulness zmniejsza poziom kortyzolu, poprawia zdolność do koncentracji i umożliwia lepsze radzenie sobie z trudnymi emocjami. Mindfulness nie eliminuje stresu, ale zmienia sposób, w jaki na niego reagujemy. Poprzez regularną praktykę można nauczyć się bardziej świadomie podejść do stresujących sytuacji i lepiej zarządzać reakcjami emocjonalnymi. Mindfulness i medytacja. Jak zredukować stres i zwiększyć kreatywność. Rozdział cztery. Stres a mindfulness. cztery i jedna dziesiąta Co to jest stres?